Szczęść Boże, dzień dobry. Wielki Poniedziałek nastał. A liturgia zaprasza nas do Betanii. Posłuchajmy fragmentu dziś czytanej Ewangelii. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Marta zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota: czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Na to Jezus rzekł: zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Piękna scena, piękna historia. Piękno polega na tym, że rzeczywiście słowo Jezusa się wypełniło, no bo mówimy o tej kobiecie, mówimy o tym, co dokonała, w jaki sposób wyraziła swoją miłość i wdzięczność Jezusowi. Ale ten tekst pokazuje coś bardzo ważnego dla nas. Najpierw, co jest w naszym sercu. Zauważ, Judasz jest przy Jezusie. Jezus dał też Judaszowi władzę apostolską. Głosił Królestwo Boże. Razem z innymi apostołami Judasz uzdrawiał chorych, ale co miał w sercu? Jego grzechem była chciwość. Jego grzechem była nieszczerość wobec Jezusa. Był, a jednocześnie nie był. I później przychodzą takie momenty, w których niejako życie nas sprawdza. I ta uczta z Betanii jest pierwszym sprawdzianem dla Judasza. Po co Maria wylewa tak drogocenny olejek? Nie lepiej go sprzedać? Dać ubogim później pieniądze? To jest rozumowanie Judasza, ale ono nie jest szczere, bo jemu nie chodzi o ubogich. Jemu chodzi o to, żeby mieć pieniądze, bo może coś wykraść, coś wziąć dla siebie. A ta postawa Marii, no ona jest piękna, ponieważ Maria daje to, co najcenniejsze materialnie ma w domu. Daje to dla Jezusa. Ten olejek traci dla Jezusa. Dla nas to jest ważna postawa, tracić dla Jezusa czas, pieniądze, czasem dobre imię.
cokolwiek innego. Tracić czas. Myślę, że wielu gorliwych chrześcijan najtrudniej ma z tym czasem właśnie. No bo trzeba zrobić to, tamto, siamto, owanto, bo tutaj kolejne obowiązki, a tu jeszcze jakaś służba. I wszystko jest ważne. Często dla Jezusa. Ale czy znajdujemy czas, żeby z Nim być, żeby usiąść przy Jezusie? Czy potrafimy wytargać czas? No, to kosztuje. Ale Maria wylała olejek nardowy i to też ją kosztowało. Drodzy, zapraszam Was bardzo, aby dać Panu to, co najcenniejsze. W sposób szczególny w tym wielkim, świętym tygodniu i później w tygodniu paschalnym. Ale później to dalej i dalej i każdego dnia dawać Jezusowi to, co najcenniejsze. Bo Go kocham, bo Go kochasz. Jeśli kochasz, to dajesz to, co najcenniejsze, najpiękniejsze, bo chcesz być z tym, kogo kochasz. Kochaj Jezusa i kochaj ludzi. Niech Pan jest z wami. Pozdrawiam.
Zejdź z kanapy i załóż buty. Cześć, nazywam się Ala. Będziemy razem ćwiczyć.
Jesteście gotowi? Zaczynajmy. Zaczynamy sobie od klasycznych pajacyków. 10 powtórzeń. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz skip. Dynamicznie. Dynamicznie, kolana wysoko. Nie oszczędzaj się. Teraz wykonamy sobie delfinka tak zwanego, czyli przysiad, wyrzut nóg i powrót do pozycji wyjściowej. Pamiętaj o tym, aby kontrolować swój odcinek lędźwiowy. Wyprost. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. To jest zadanie dzisiaj dla Ciebie. Zapętlaj sobie te ćwiczenia, taką ilość powtórzeń, abyś poczuł porządne zmęczenie. Powodzenia!